Cześć wszystkim, z tej strony Daja. Lecimy dalej z tematem.
Jarl, jak pewnie możesz sobie wyobrazić, jest bardzo zajęty. Być może ja mogę ci pomóc.
Ale to jest taka...
Pracuję jako zarządca dla Jarla Balgruufa.
Daj pracę.
Jarl wyznaczył nagrodę za bandytów. Rzuć okiem na ten dekret, jeśli chcesz wiedzieć więcej.
O. Dobra.
Jeśli jest jeszcze coś, w czym mogę ci pomóc, daj mi znać.
Nie chcę pomocy.
Ojciec mówi, że jestem za mały, żeby ćwiczyć mieczem, więc trenuję pięściami.
Dobra, wychodzimy. Mam tutaj jakąś pomocniczkę chyba dostać. Tylko nie wiem, czy na dworze będzie, czy co? Czy gdzie? A, nie ma jej.
Zajmuję się głównie drobnymi kradzieżami i pijackimi bójkami. Od dawna nie mieliśmy porządku.
Myślałam, że kradniesz od dawna.
Dużo czasu spędzam między stoiskami na targu i uczę się kupieckiego rzemiosła. Jeśli kiedyś chcę zarządzać gospodą, muszę nabrać doświadczenia.
No, masz rację, doświadczenie jest bardzo potrzebne.
Potrzebujesz zapasów? Idź do sklepu Belethora.
Nie potrzebuję. Potrzebuję dostać się do mojego znacznika, który się znajduje tam.
Co sądzisz o najemnikach? To profesja w twoim stylu.
Czy ty masz z tą gadać?
Nie, nic. Przykro mi.
<laughs> Kurier.
Gromowładni cesarz.
No, zapomniałam sobie załączyć stoperka, żeby widzieć, ile mi tu czasu to zabiera wszystko. A dokąd lecimy? To jakiś słoń, tutaj mamy znacznik. O. Dobra, gdzie jest mój stoper? Myk, dobra. Uhuhu. A, tam. Tutaj konia można zakupić. Tam. Nie, to tu, tylko to. Okej, mapa. A, to jest mój wybrany cel. <laughs> Usuń. No. Jak się poruszę po tym? Okej, tak.
A tutaj nie ma żadnego zadania. <laughs> Ej, halo. Dziennik to obszar. Wybierz cel. No, tam mam zadanie ponoć. Ale tutaj... Aha. Tak się porusza po mapie. Ojeju. To tutaj mam iść. No jeszcze nie zostało odkryte, aż mam tam iść? O, to chyba za daleko sobie wybrałam misję. A to nie. Może to... Budzenie smoka, ale to już mam zrobione? Nie. A tam, no to już są zrobione misje, tak? Tak. Różne. Dobra, to może to zrobimy. To będzie bliżej. Tudzież nie <laughs> będzie bliżej. No dobra, to jest tam. To wręcz usuńmy. A czemu? A, może muszę tak zrobić. Nie ma tutaj nic na mapie. Przekonaj, aby przestała dokuczać. Aha. To może to są takie, co pamiętam, że ogólnie się działy gdzieś po drodze. Okej, pomocy w potrzebie. Żeby kobiety pochodzenia. Czy na przykład to już jest oznaczone? Nie jest? Jeju, to skąd ja mam wiedzieć, gdzie mam iść? Ale... To chyba, że naprawdę muszę iść tam już do głównej rzeczy. Czy głównego tematu. Zaginiony w akcji. A gdzie mam się dowiedzieć? O, w końcu coś znacznik się ruszył. No, to jest tutaj. No to wracamy. Tam wyruszymy, jak kupię sobie konia. Tam jest daleko, to po co mam sunąć tam, jak mogę porobić tu misję jeszcze. Czy tutaj przypadkiem jest szybsze wejście? A nie wiem. Ogólnie <laughs> już nie mogę doczekać, żeby pograć sobie Cyberpunka, bo też będę go nagrywać raczej. No, ale jak się nie powiedzie, go jakby zyskać jakoś za niedługo, to no to nic, no. Poczekam sobie, jednak będzie na przecenie.
O wiele gier, które były w tym roku, już nawet są na przecenach takich lepszych. To ktoś przecenią.
Nie, nic. Przykro mi.
Dobra, kurier tam spokojnie. Ja nic nie chcę. Ty już mi dałeś, co miałeś dać. Nic więcej nie potrzebuję od ciebie. Dobra.
Niech otchłań pochłonie tych siwowłosych.
Bo tutaj jest te zadanie.
Chcą wesprzeć gromowładnych, więc dostaną to.
A ja bym chciała rozwiązać ten problem tego chłopczyka z tą dziewczynką. Ale jak ja z nimi rozmawiałam ostatnio, to dzisiaj nie działa. Dobra. Dom 10 działa. Dobra, chodźmy tu. A czekaj, bo przecież to jest ten dom, w
W Skyrim nastąpił rozłam, którego nie zasklepi ni magia, ni czas.
którym byłam. <clears throat> No ja nie wiem. A mam to wziąć? O co chodzi? A, miałam to wziąć. Okej. A przecież to była kradzież. A nie wiem. Ale kradzież to kradzież całkowita. Ponieważ czemu by nie? Tak to już chyba okradałam.
Nie powinno cię tu być.
Oj, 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 oj. Nie wiem, czy dowidziałam mojej kradzieży, czy chodzi tylko o to, że jest ciemno? Chyba o to, że jest ciemno. Dobra. A to jest głupie. Powinni mi po prostu, nie wiem, wyprosić czy coś, jak już jest noc. A nie się drzeć na mnie.
A tu mogę wejść. Nie wiem. Ja, że mnie też wygnają zaraz. Siema, pobijesz mnie?
Zniknięcie Toralda zdruzgotało naszą rodzinę.
Jakieś wieści? Udało ci się coś odkryć? Wiedziałem. Proszę, pokaż mi. Talmor? Na dziewiątkę. Jest gorzej niż sądziłem. Więc północna strażnica.
Co ty tam koziomasz? Co to jest?
Teraz wiemy już, gdzie uderzyć.
I co to jest?
Zrobię wszystko, by uratować mojego brata. Dołączysz do nas, prawda? Toralda nie można zostawić na pastwę tych potworów.
Nie mam pojęcia, po której stronie powinnam stać. O, no, mogę przejąć całkowicie inicjatywę. Spróbuj sprowadzić go samodzielnie bez żadnego. Oczywiście, że do ciebie dołączę. Mogłabym wziąć to zadanie, sama go co zrobić. No, w sumie <laughs> będzie, że pomagam im. A ja nie wiem, czy oni są spoko, czy tamci są spoko. A tamta mnie wygnała, dobra, to pomogę wam.
Masz co do tego pewność? Wątpię, by udało ci się stawić czoła Talmorowi. W niedługim czasie mogę zebrać grupę ludzi.
A tam uda mi się.
Wielu z chęcią pomoże nam w ratunku mojego brata. Dobrze, dam ci szansę. Ale jeśli ty tego nie zrobisz, ja to zrobię.
Spoko, pij se piwko. Co to jest? Orzechy w miodzie.
Zapomnij o Samotni czy wichrowym trollu.
Fajne.
Biała Grań była klejnotem koronnym Skyrim. Zanim... Cóż, zanim... Nieważne.
Czekaj, to ja ich okradłam. Nie tamtych, co byłam u nich. Uhuhu. <clears throat> Bo bynajmniej... Bynajmniej tak. To są siły włosi. I do niej mogę bić kiedy chcę.